Cześć, jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj sobie porozmawiamy na temat taki jak F C dwadzieścia sześć nadchodzi, nowe karty Hero, odświeżone logo i powrót Brazylijskiej ligi. Zostawcie łapki w górę, subujcie mój kanał, aby nie przegapić następnych odcinków na moim kanale. Udostępnijcie ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Tak ma wyglądać logo F C dwadzieścia sześć, ale są oczywiście tylko przecieki, więc to logo się jeszcze może zmienić. Zobaczymy za jakiś czas, czy właśnie ten przeciek się sprawdzi, czy nie. Ja uważam, że logo jest bardzo ładne, mogłoby takie być rzeczywiście. To są karty Hero, które możemy zobaczyć w F C dwadzieścia sześć. Mamy tutaj piłkarzy takich jak Fabregas, Gilberto Silva, Cambiasso, Carrick, Mandzukic, Barzagli, Kohler oraz Fellaini. Ja kojarzę, jak grali tacy piłkarze jak Fellaini, Barzagli, Mandzukic, Fabregas. Na tych innych to kojarzę bardziej z historii, bardziej z nazwiska. No szkoda, że tutaj nie ma Błaszczykowskiego, no ale kto wie, może będzie. No bo rok temu był taki przeciek, że może będzie Błaszczykowski, nawet jego testowali już, no ale coś tam się stało, no i niestety nie dostał swojej karty Hero. No ja na to liczę, że jeszcze właśnie w tym F C, F C dwadzieścia sześć dostanie tą kartę. No zobaczymy, czas pokaże, co to będzie. Fajnie było mieć drugiego Polaka Hero. E A pracuje nad pozyskaniem pełnej licencji na brazylijską ligę. Jeśli uda się uzyskać pełne prawa do ligi, oznacza to powrót pełnych składów znanych klubów jak Flamengo, Palmeiras czy Santos. Możliwość grania znanymi zawodnikami, którzy aktualnie są nieobecni z powodu braku licencji, autentyczne stroje, herby i stadiony. Powiem tak, brak brazylijskiej ligi to jest na pewno jedna z większych strat, które niestety mamy obecnie w F C dwadzieścia pięć i bardzo bym chciał, żeby w F C dwadzieścia sześć ta brazylijska liga była, zwłaszcza jak teraz dołączył ten Neymar do Santosu. No miejmy nadzieję, że rzeczywiście ta liga się pojawi w nadchodzącej edycji. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Miłego dnia, pozdro, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć!